Hejka widzowie, chciałabym wam bardzo serdecznie powiedzieć, że dzisiaj jest odcinek jakby taki halloweenowy, ale jeszcze nie ma Halloweenu, dlatego po prostu będzie taki odcinek pogadankowy. Dzisiaj wam opowiem, czego się boję, co mnie przeraża i jakie mam fobie. Mam sobie tutaj wypisane w zeszycie moim, tak od punktów i wam będę je opracowywać. Dzień trzeci. No i ogólnie dzisiaj chciałam was serdecznie powitać w moim nowszej serii, bo na Instagramie opublikowałam, że będzie, no, dzisiaj będzie Lot Lami Burza, że będzie nowy content. No i właśnie to jest pierwszy film z tego contentu. No i strachy, lęki, fobia. To jest temat na dziś. Podpunkt pierwszy, czego się najbardziej boję, są fajerwerki. Ja po prostu boję się pająków, boję się tego wszystkiego małego, co chodzi, że mnie ugryzie, że będzie jakiś taki, wiecie, agresywny i że mi coś zrobi. I to się chyba nazywa arachnofobia, coś takiego. No i właśnie dużo ludzi też się boi pająków, więc pająki. Fajerwerki. Boję się fajerwerek i zawsze jak są Sylwestra, to mam coś takiego, że nie wychodzę z domu, bo się boję, że po prostu ktoś mi fajerwerką strzeli. Pamiętam kiedyś, jak szłam po ulicy właśnie w Sylwestra i jakiś pan przede mną tak dosłownie petardą rzucił, co nie? Tak się bałam po prostu. Że się tylko boję. Wszystkich fajerwerek, petard, nie takich rzeczy. Windę. Boję się jeździć windą. Dlatego, że jak pojadę windą, ona mi stanie, ja utknę w tej windzie, nie będę miała jak wyjść. Nikt mnie nie uratuje. Nic tak mi się nie stało jeszcze, całe szczęście, ale no. Więc windy. Broń. Boję się broni, dlatego że boję się wszystkiego, co hałasuje i co strzela. Czyli wszystkie wiatrówki, wszystkie inne strzelby, wszystkie takie rzeczy. Nawet elektryczne. I ja mam w ogóle w szkole taką strzelnicę. Ja się po prostu boję jej strzelać. Ona jest na laser, że światełko tylko robi, ale ja się boję, że ona po prostu jakoś wystrzeli dziwnym trafem we mnie i ja zostanę postrzelona, co nie? I boję się takich rzeczy i w ogóle nie dotykam jej w ogóle. Jak widzę, że coś ktoś robi z wiatrówką, to zawsze uciekam. Duchy. Kiedyś pamiętam, jak oglądałam Annabelle, kiedyś oglądałam Momo i jakieś takie inne rzeczy, to tam właśnie były duchy. No i te duchy Miałam wrażenie, że w nocy mnie nawiedzą, przyjdą do mnie, coś mi zrobią, że będą ze mną rozmawiać, zaatakują mnie i nie fajnie będzie. Dlatego do dzisiaj boję się duchów, że pewnego dnia przyjdzie jakiś duch do mnie i coś mi zrobi. Że po prostu w nocy chodzą duchy. Na przykład, że jak będę w piwnicy, jakiś duch mi przemknie i będę się z tego bała. Śmierć. Mam tanatofobię. Boję się śmierci. I to nie jest tak, że... I to nie jest tak, że boję się śmierci, że umrę czy coś. Tylko boję się śmierci dlatego, że w momencie, gdy o niej pomyślę, ale dziwne, chwila. W momencie, gdy o niej pomyślę, to boję się, że wpadnę w taki stan, jak ja mam. I na przykład, czekajcie chwilę. Ja mam tak, że jak pomyślę o śmierci, pomyślę o tym, że niedługo umrę, że skończy się mój żywot, to mam coś takiego, że dostanę takich drgawek i jest mi gorąco, jest mi duszno, zaczynam się dusić i jest mi słabo, w ogóle kręci mi się w głowie, mam szybki oddech, nie wiem, jakiś taki stan dziwny hibernacji weszła, coś takiego i mnie to tak po prostu wszystko boli w ogóle, mam dość, wszystko mi drętwieje i dlatego staram się zawsze nie myśleć po prostu o śmierci. I na przykład moja mama też mówi, że no bo dlaczego cały czas tak się z nami żegnasz, jak idziesz spać? Dlatego, że się żegnam, że boję się, że w nocy umrę i nie wstanę na przykład i że mnie nie będzie tego kolejnego dnia. Dlatego zawsze staram się być z wszystkimi w porządku, nie kłócić się z nikim, bo wiem, że jeżeli bym odeszła nagle teraz, taka pokłócona, to wiem na pewno, że byłabym na siebie zła. Igła i zastrzyki. Boję się igły zastrzyków, dlatego że boję się szczepień, boję się pobierania krwi, boję się tych takich, wiecie, kontaktów w ogóle z igłą, czy jakichś takich zastrzyków, dlatego że na przykład kiedyś jak poszłam na pobieranie krwi, przepuszczałam wszystkich w kolejce. Na przykład ja byłam w pierwsza i to było 6 osób za mną, to przepuściłam wszystkie 6 osób, żeby przeszły, dopiero ja szłam, jak nikogo nie było. Czekajcie chwilę.
I na przykład pani tak siedzi. <coughs> Był tego pobieranie krwi, ja tak trzymam rękę, ona tak mi się wpływa, ja mówię, proszę pani, nie tak mocno, ja się boję. I zawsze uciekałam, że nie chcę w ogóle, nie siedziałam na tym fotelu. Tak trzymałam jedną ręką fotela, tak ściskałam, a to pani pobierała, ja tak ściskałam i po prostu tak kiedyś ściskałam mocno fotel, że tak mi ręka zdrętwiała, że ledwo ją podniosłam, co nie, na przykład na szczepieniu. Bałam się, że pani mi za głęboko tą igłę wsadzi. I zawsze tak drgałam, a pani mówi, nie drgaj tak, bo jeszcze ci zrobię krzywdę. No a ja drgałam, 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 drgałam. No aż w końcu nie zrobiła mi krzywdy nigdy. No. Mam nawet ślad kiedyś po zastrzyku. Tak się drgałam. Dentysta. Kiedyś nie chodzi o to, że się boję się dentysty, tylko na przykład boję się wyrywania zębów. Jak ktoś mi powie, ej, będziesz miała wyrwanego zęba, boję się tego. Nie lubię tego. Ale na przykład, ej, będziesz miała jakieś leczenie kanałowe, na przykład będziesz miała plombowanego zęba, tego też się boję. Siedzę sobie na fotelu i na siedząco jest spoko, na siedząco się nie boję, ale na przykład leżąco, to boję się, że coś mi pani na przykład zrobi źle, coś mi wpadnie do gardla i ja to od razu połknę. I kiedyś miałam tak, że miałam leczonego zęba, to byłam u pana, to pan mi tego zęba leczył takim bzykadełkiem. No i on tak tym bzyknął, bzyknął tym bzykadełkiem i ja tak zamknęłam buzię. I rozwierci mi dosłownie tutaj, tak połowę ust. I tak mi w ogóle krew leciała. I prawie on powiedział, że ja mu to przegryzam prawdopodobnie, co nie? No. Bolało mnie to strasznie. Dlatego teraz miałam mieć też właśnie leczenie, to uciekłam z fotela. I trochę mnie czasami ząb boli, ale czekam, żeby mi go uleczyli, jak będę dorosła i wtedy będzie mnie to mniej boleć. Prawdopodobnie, ale raczej wątpię. Niespełnienie marzeń. Ja mam dużo marzeń. Mam marzenia o rodzinie, mam marzenia o karierze, o pracy, o mieszkaniu w Warszawie, ale boję się, że w pewnym momencie mojego życia coś się stanie, że nie będę w stanie tych marzeń zrealizować i że po prostu ich nie spełnię i że zawiodę siebie. Krzyk dzieci za oknem, bo się bawią. Ja mam tak, że ja mieszkam w bloku. No i mam sąsiadów na górze i z boku i w ogóle. I mają przed moim oknem ogródek. Ja się boję zawsze, jak oni się po prostu drą. I nie wiem, oglądam sobie film i słyszę nagle aaa, co nie? I ja mówię, Jezu, drą koty czy co robią, co nie? Tak jest po prostu głośno. I ja mówię, Jezu, co jest? Czy im się dzieje krzywda, czy normalnie nic im na przykład nie robi, co nie? A na przykład na górze się drą, a ja mówię, co się dzieje? I ja mówię, Pomóc im, czy co? Wszystkie możliwe choroby. Boję się tego, że kiedyś zachoruję na przykład, nie wiem, na raka, albo na przykład na nowotwór, albo nawet na katar i boję się tego, że po prostu nie będę sobie potrafiła wyleczyć się i że po prostu jedyną możliwością będzie to, że będę musiała umrzeć niestety. Albo na przykład też mam tak, że jak boli mnie załóżmy noga, to pytam się taty, tato, wszystko jest dobrze, tato, wszystko jest na pewno dobrze, żeby mi tej nogi nie obcięli przypadkiem kiedyś, co nie? Bo na przykład kiedyś mi bolała głowa przez tydzień. No bolała mi głowa, tu miałam ucisk w ogóle, wszystko mnie bolało. Ja tak pamiętam, byłam już taka nastawiona, że ja umieram, że już mnie nie będzie, co nie? I tak pożegnałam się wszystkimi, położyłam się do łóżka, mama siedziała przy mnie, miałam za to zapalone i tak siedziałam i ja mówię, mamo, ja umieram. Zaczęłam jej wszystko mówić i w ogóle było to dziwne, ale zaczęłam się spowiadać w ogóle i się okazało, że nie umarłam. I trochę jej za dużo rzeczy powiedziałam. Więc no. Kompleksy. Boję się kompleksów. Ja mam kompleksy mało. Ich mam. Kiedyś miałam więcej. Kiedyś byłam bardzo zakompleksioną osobą, że nie potrafiłam się nikogo odzywać. Ale aktualnie jak działam w internecie, to moje kompleksy się trochę poprawiły. Moje kompleksy trochę się wyrównały. No i nie wiem, może mam jeden kompleks, może mam dwa. Kiedyś bym powiedziała, że mam 20 kompleksów, aktualnie mam jeden, może dwa, ale na pewno mało. I na pewno jestem z tego szczęśliwa, że to mi się udało pokonać. Bo będzie ciężko, będzie ciężko, ale jeżeli macie w sobie determinację, no to na pewno te kompleksy pokonacie. Tornado. Boję się tornada. Wiem, że to jest niemożliwe, że w Polsce przyjdzie tornado, bo raczej ciężko będzie, a na przykład boję się tego, że przyjdzie tornado i ja będę w domu i nagle ja wam wszystko mówiłam? Chyba. Nie, nie mówiłam jednego. Dobra, no to ogólnie boję się tornada, boję się tego, że po prostu wszystko zabierze. Zabierze mnie, mnie wciągnie, albo taki ten, i wiecie, albo huragan i mi tak zabierze. Dobra. Kolejną rzeczą jest wojna. I nie napisałam sobie tutaj wojny, bo zapomniałam, ale boję się wojny. I boję się tego, że pewnego dnia po prostu wojna mnie dotknie, wojna przyjdzie. Ja nie będę na nią przygotowana i nie będę w stanie w ogóle uciec.
No i ja na przykład miałam tak, że kiedyś jak się dowiedziałam o wojnie w Ukrainie, jeszcze tego początku byłam w podstawówce, pamiętam na plastyce i powiedzieli, że jest wojna w Ukrainie. I pamiętam, jak się popłakałam, że wojna w Polsce i w ogóle, i zaczęłam panikować. I nawet ostatnio też tak miałam w szkole na polskim, pani mówi, coś tam o rakietach w Polsce, co nie? I ja mówię, Jezu, wojna się zbliża, wojna się zbliża. I wszyscy mi tak napędzali, że wojna, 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 co nie? I ja mówię, nie, widzowie, ja się boję po prostu. I no i się popłakałam na polskim i w ogóle płakałam się potem, jak poszłam do babci, popłakałam, że będzie wojna. I to jest tak, że ja się po prostu tego boję. I to może się wydawać dziwne, że jak można tak się bać tego panicznie, ale da się. I naprawdę ja się tego tak boję, że po prostu za każdym razem, jak ktoś powie, ej, coś wybuchło, ej, w ogóle jest wojna, to ja mówię, nie, ja się naprawdę tego boję. Dobra, dalej, no to ogólnie taką ciemność, no to powiem wam tak. Kiedyś się nie bałam ciemności, ale aktualnie na przykład jak jest tak ciemno, a gdzieś idę na przykład po mieście, to boję się tego. Boję się, że ktoś mnie napadnie w tej ciemności, że coś się stanie, a ja nie będę wiedziała co, bo było ciemno. A na przykład kiedyś mój tata wysadził mnie przy drodze, przy asfalcie, jak było ciemno. I ja wracałam i po prostu bałam się każdego szmeru i wszystkiego w ogóle. A na przykład jak kiedyś szłam w nocy na ogródek po ubranie swoje, to też się tak bałam właśnie, że czy ktoś mnie napadnie. I ja nie wiedziałam co. Ja się tego bałam. I na przykład jestem w pokoju, to jak przechodzę z łazienki do pokoju, to muszę mieć zapalone światło, bo ja po prostu się boję, że coś mnie napadnie po drodze. Albo że mam jakiegoś potwora pod łóżkiem, co na mnie wpadnie. No. Ruchome piaski. Ruchomych piasków też się boję, dlatego że nie wiadomo, gdzie one są. Nie wiadomo, czy się na nie spotka, czy nie. I dlatego zawsze chodzę po piasku, to chodzę w butach, bo przynajmniej nie wciągnie mnie aż tak bardzo. Ale boję się tych piasków, że kiedyś na jakieś takie wpadnę i mnie wciągnie, wpadnę i będę w piachu. Ja tam zostanę. Będę w piachu pogrzebana. Burza. Zawsze jak jest burza, to boję się burzy. Boję się po prostu być w domu albo na przykład na dworze, że mnie piorun trzaśnie, że są takie przebłyski, co nie, że mnie piorun trzaśnie i że po prostu błyskawica będzie. I nie. Boję się burzy. Tylko zawsze jak jest burza, to siedzę w domu, mam zamknięte okna, siedzę i przeczekuję. Ale ostatnio nie było burzy, więc oby nie było. Samotność. Boję się samotności i powiem wam, że mimo że ja działam w internecie, mimo że nagrywam filmy do internetu, to boję się tego, że przez to, że będę miała jakąś karierę, będę rozpoznawalna i popularna, to boję się, że dużo ludzi będzie mnie znało właśnie z tej negatywnej strony, z moich początków i że będą Tak negatywnie do mnie nastawieni, że nikt mnie nie będzie lubiał. Ja się tego boję, że zostanę sama, nie będę miała rodziny, nie będę miała dzieci, nie będę miała męża i w ogóle, co nie? I na przykład moja mama powiedziała, że nie będę miała męża, bo jestem taka strasznie, wiecie, wredna i w ogóle, ale powiedziałam, że no będę miała i nie wiem właśnie, ale boję się tego, że to się nie spełni, boję się tego, nie będę miała dużej rodziny i nie wiem. Dlatego moim priorytetem na razie większym od rodziny jest kariera, ale rodzina też jest fajna. Więc kiedyś jak sobie mówiłam, ej, nie będę miała rodziny, to mówiłam sobie, ej, będę miała karierę. I teraz stawiam bardzo siebie na karierę, nie na rodzinę. Ale jakbym miała rodzinę kiedyś, no to by było fajnie. Mieszkanie na wsi. Wiem, że dużo ludzi mieszka na wsi i to jest normalne, ale na przykład jakbym się mieszkała na wsi, to bym się strasznie bała, że jakieś zwierzę mi będzie szło na ulicy, jakieś coś mi przebiegnie przez pole. Po prostu ja się tego boję, boję się wsi, boję się tego klimatu, boję się tego zapachu, boję się po prostu wsi. Nienawidzę wsi, sorry, i nie lubię tego. To mnie bardziej przeraża, niż się tego boję, ale po prostu nie lubię wsi i wieś nie jest dla mnie. Nie. Nie, nie, nie. Pająki. Mam arachnofobię, czyli boję się pająków. I zawsze na przykład są takie małe pajączki, gdzie po mnie łaził jeden, to miałam takie, mamo, weź go zabierz, bo ja się boję pająków, co nie? I ja się boję pająków, dlatego wszyscy łatwo mi przestraszą pająkiem. I dużo ludzi mi właśnie straszy pająkiem, że a patrz pająk, a patrz pająk. No widzę pająka, ale się strasznie boję. Nawet takich, nie wiem, takich małych kropeczek, co nie? Że jakiś taki będzie jadowity mnie urządli i w ogóle. Nie. Dobra, i tu wam tego nie powiedziałam, ale gołębi się boję. I to jest dziwne, jak można się bać gołębi. Boję się gołębi. I na przykład ja chodzę takim skrótem sobie, gdzie jest szybciej po prostu z mojego domu na ulicę. No i chodzę i tam jest takie podwórko. Tam są hodowane gołębie. I zawsze jak te gołębie są tak po prostu, wiecie, czy na ziemi, czy w ogóle, zawsze się boję, że jak taki jakiś jeden będzie leciał, to na mnie wpadnie i mnie ugryzie. Albo na przykład kiedyś widziałam coś takiego, jak byłam w Warszawie, że było pełno gołębi w jednym miejscu, co nie? I powiem wam, były gołębie. Ja się bałam tych gołębi tak strasznie, że po prostu nie dałam rady tam być. Ja mówię do taty, tato, idziemy stąd, są gołębie. Tata tam jeszcze specjalnie stanął i czytaliśmy mapę, gdzie my idziemy w ogóle. Przy tych gołębiach. A tam chyba było, nie wiem, z 50 gołębi. Nie, tego się boję najbardziej, że mi jakiś podziób jakiś gołąb. Zwierzęta. No to ogólnie boję się wszystkich zwierząt oprócz kotów. Kotów się nie boję. Boję się chomików, boję się szczurów, boję się królików, boję się krów, koni, świń, wszystkich takich innych zwierząt. I dlaczego? Nie mam pojęcia. Dlatego, że pewnie kiedyś się bałam kotów. I bardzo strasznie było mnie oswoić z tymi zwierzętami. Nie udało się to teraz, dalej się ich boję.
To jest chyba zoofobia, tak mi się wydaje. No i się tylko boję. Kotów się nie boję, koty kocham, a na przykład jak nie wiem, widzę królika, Jezu, boję się. Na przykład kiedyś są krowy i krowy jechały sobie na przykład, załóżmy, po ulicy szły, tak mówię, mamo, nie idziemy, bo ja się boję. Na przykład koni też się boję. Owady. Owady i robaki. I to jest jeden z większych tematów. Ja się boję wszystkiego, co żyje. Nawet jak jest lato i są początki lata, to po ludziach chodzą jakby takie czarne przecinki, co nie? Ja się tego po prostu boję. To jest na mnie wszędzie. Dosłownie wszędzie, na wszystkich ludziach. Ja się tego boję, że to jest jakieś jadowite coś, co nie? Albo na przykład, nie wiem, biedronek się boję. Mrówek. Dlatego jak zawsze po mnie chodzą, to zawsze je zabijam. Pszczół, szerszeni, jakichś takich innych rzeczy. Dżownic. Jak zawsze widzę, to po prostu uciekam. Prawdziwa ja. Boję się tego, że kiedyś moja aktualna zajawka mi nie wyjdzie i że będę musiała wrócić do starej mnie, do cichej osoby, która się dostosowywała do wszystkich, nie miała swojego zdania, nie umiała powiedzieć nie i była taką cichą osobą, która po prostu była samotna, nic jej nie wyszło nigdy. A wystarczyła dosłownie jedna osoba, pozdrawiam serdecznie Amelkę, buziaki, wystarczyła jedna osoba, wystarczyły dosłownie 2 lata, żeby zmieniła się w osobę, która jest najpewniejszą osobą na świecie. Która jest pewna siebie, charakterna, umie powiedzieć nie, umie się komuś przeciwstawić i po prostu jest bardzo pewna siebie. Bardzo. Latanie samolotem. Jeżeli ktoś mnie zna, ktoś mnie widział kiedyś w samolocie, to ja mam tak, że jak samolot startuje, a na przykład samolot jak, tak wiecie, schodzi na dół, to ja nie zasnę w samolocie. Nawet jakby lot trwał 12 godzin, ja nie zasnę. Będę siedziała taki. Jak tak lądujemy, spadamy, spadamy, umrzemy, spadamy, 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 spadamy. Tak ja się robię to, nie? Ja się boję, że ja po prostu spadnę z tego samolotu, że on się rozbije i że ja po prostu nie wyląduję. Dlatego zawsze jak wchodzę na pokład samolotu, przeżegnaję się i tak siedzę cały lot i siedzę i mówię spadamy, spadamy. I zawsze tatę trzymam za rękę. Ja mówię, tato, spadamy, spadamy, spadamy. Tato mówi, nie spadamy. Bo jak powiesz, że spadamy, to spadniemy. Dlatego zawsze mówię, nie spadamy. Ale czasem mówię, spadamy, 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 spadamy. Ja się boję, że po prostu spadnę. Dlatego zawsze jak wylądowałam już, jak jestem już tak, wiecie, na ziemi, to wtedy jestem szczęśliwa, że wylądowałam i że wszystko jest okej, i że przeżyłam w ogóle. Mosty. Boję się mostów. Mostów samych sobie nie. Ale na przykład boję się tego, jak jedzie się samochodem przez most. I boję się tego, że dziwnym trafem będzie na przykład zima. I ten samochód wpadnie w poślizg. I spadnie z tego... Spadnie z tego Mostu i wpadnie do wody. I będzie rozbite. I w ogóle tego się najbardziej boję. I dlatego się boję mostów. I zamknięte pomieszczenie to jest ostatnia rzecz, których się boję. I na przykład ja mam coś takiego, że jak coś jest zamknięte pomieszczenie, ja tam jestem sama, to się boję, że z tego nie wyjdę. I na przykład boję się łazienek publicznych, w których drzwi są zamknięte, oczywiście na klucz. I kiedyś byłam w Lginiu nad jeziorem, weszłam do łazienki i zatrzasnęłam się, nie mogłam jak wyjść. Siedziałam tam pół godziny, bo szarpałam za klamkę, się nie dało w ogóle wyjść, drzwi się zatrzasnęły i moja mama musiała specjalnie wzywać panią sprzątaczkę, żeby mi drzwi otworzyła. A ja tam mówię, ja nie wyjdę stamtąd. Stałam, po prostu stałam, ciągnęłam tą klamkę, się nie udało. Ta klamka się jeszcze bardziej zatrzaskiwała. Wiecie, bo ja nie pomyślałam, że jak ja za tą klamkę będę bardziej szarpać, ona się bardziej będzie zatrzaskiwać. Dlatego się tak zatrzasnęłam w tej łazience, że ledwo wyszłam. Ale żyję, więc wyszłam. I dlatego już tam później nie wchodziłam. Nigdy. Na przykład jak śpię w pokoju i jest ciemno. I po pierwsze, nauczyłam się już spać w zgaszonym świetle. A też mam takie małe lampki, gwiazdki zapalone zawsze, tak dla klimatu. To muszę mieć zawsze do spania otwarte okno i otwarte drzwi. Bo jak mam zamknięte drzwi, zamknięte okno, to po prostu się boję, że ja się uduszę. Że nie będę miała powietrza w nocy i ja się uduszę. Tego się bardziej boję. No i powiem wam, że te wszystkie fobie, które mam, te wszystkie strachy i te wszystkie przerażające rzeczy utrudniają życie trochę. I starałam się nad nim pracować, ale się nie udało jeszcze. Może kiedyś mi się uda. No i wszystko po prostu tak utrudnia życie, ale że miałam powiedzieć, czego się najbardziej boję z tej listy, no to takie 10 moich najbardziej rzeczy, których się boję, no to na pewno są fajerwerki, broń, duchy, śmierć, igły, wszystkie możliwe choroby i to takie bóle i dolegliwości, mieszkanie na wsi, że kiedyś tak nisko upadnę, że będę musiała mieszkać na wsi. No i jeszcze bardziej latania samolotem bym powiedziała, jeszcze takich dwóch, no to na pewno wojnę, bo mówiłam o wojnie i boję się jeszcze, dajmy prawdziwe mnie. To jest takie 10, top rzeczy 10, których się boję najbardziej. No, dlatego ogólnie to były wszystkie moje takie rzeczy, których ja się boję, których nie. Anyway.
Napiszcie mi w komentarzu, tutaj na dole, tu, czego wy się najbardziej boicie, bo na pewno wiem, że każdy ma swoje lęki. Napiszcie mi w komentarzu jakieś takie wasze najciekawsze rzeczy, których się najbardziej boicie. Takie niestandardowe, napiszcie. Tu macie napisać. Napiszcie. No i co? Obserwujcie mnie na Instagramie, na TikToku, na YouTubie. I widzimy się już w kolejnym odcinku, który będzie w piątek, bo teraz aktualnie odcinki są w poniedziałki, piątki o godzinie 19. TikToki są codziennie i dwa razy w tygodniu są filmiki na YouTubie. No, TikToki są codziennie albo wtorki, środy i soboty. Jakiś dzień na pewno. Tak mi się wydaje, co nie? Dlatego ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za to oglądanie. I dzisiaj właśnie zaczynamy nowy content, więc jeżeli chcecie być na bieżąco, to możecie kliknąć obserwację i na TikToku do końca roku lecimy po 1000 obserwujących, na Instagramie po 3000, na YouTubie po 300. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i widzimy się już w kolejnym odcinku w piątek. Ja Wam życzę bardzo miłego tygodnia, no i do zobaczenia.